Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister, chciałem się dowiedzieć odnośnie kwot zapisanych w budżecie jako kary za wykroczenia. Liczba wykroczeń w Polsce systematycznie maleje od wielu lat, natomiast wzrasta ilość osób ukaranych karami finansowymi i to w sposób zastraszający, bym powiedział. Natomiast gwałtownie spadają kary typu wychowawczego, znaczy kary upomnienia, kary nagany i, i temu podobne, nie, niefinansowe. Jakie jest założenie w tej chwili w, w budżecie? Wzrosną te kary, wzrośnie ilość, bo wpływ wyraźnie wzrasta wpływ pieniędzy z tych kar i prosiłbym, w jaki sposób będą się rozkładać te kary na poszczególne typy, grupy komunikacyjne, inne wykroczenia. To jest jedno pytanie. I drugie pytanie chciałem zadać odnośnie wpływu pieniędzy ze wspólnej polityki rolnej oraz z P R O W-u na P K B. Pani minister Bieńkowska, wypowiadając się, powiedziała, że nie ma żadnego wpływu. Pieniądze wydane na wspólną politykę rolną to są pieniądze zmarnowane, one nie mają żadnego wpływu na podnoszenie się P K B, na podatki. Zupełnie odmiennego zdania jest minister rolnictwa. Prosiłbym, w jaki sposób, żeby pani wyjaśniła, w jaki sposób te pieniądze zostały uwzględnione przy szacowaniu P K B, jaki mają wpływ na, na ten P K B, o ile wzrosło, czy nie wiem, zmalało przez te pieniądze, oraz jaka, jaka jest, jaki jest wpływ podatkowy z tych pieniędzy przy uwzględnieniu również tej sytuacji, że na przykład zmniejsza się z kolei, wydając na, na W P R, zmniejsza się ilość pieniędzy wydawanych chociażby na opiekę społeczną. Jak to się dokładnie przekłada w budżecie? Te, te pieniądze, pierwszy filar, drugi filar, W P R i, i, i P R O W. Dziękuję bardzo.
Słucham? Ktoś chce zadać pytanie jeszcze? Chce pan senator zadać pytanie? No to, to, ale to są pytania do pani minister, nie do pana senatora. Przepraszam bardzo. No ja prowadzę obrady, panie senatorze. Przepraszam bardzo. Bardzo proszę, pani minister.
Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o kary, panie senatorze, wysoki wzrost tej pozycji dotyczący kar, to w tej pozycji, gdzie prezentujemy kary, prezentujemy również inne opłaty i zdecydowana większość, zdecydowana większość wzrostu dochodów z tego tytułu to są dochody uzyskiwane z tytułu sprzedaży częstotliwości oraz dochody z tytułu sprzedaży uprawnień do emisji gazów cieplarnianych, które również w tej pozycji mają miejsce. Co do tych kar i grzywien, które również w tych pozycjach w budżecie są zakładane, to myślę, że przyrosty są niewielkie, może inflacyjne. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie, jak, jak, jaka to może być kwota, ale zdecydowanie bardzo znikoma w stosunku do kilku miliardów złotych, jakie planujemy na tych pozycjach, o których przed chwilą powiedziałam. Jeżeli chodzi o P K B, ja niestety nie mam takiej analizy, którą mogłabym w tej chwili panu senatorowi zaprezentować, jak przy, przy budowaniu i konstrukcji wzrostu P K B rok do roku, czy i w jakiej wysokości były uwzględniane wydatki na W P R. Oczywiście sprawdzę to i, i taka informacja poproszę, żeby była skierowana do pana senatora.